Drodzy Państwo, moi kochani seniorzy, jeśli macie 60, 65 lat lub więcej, to proszę na chwilę odłóżcie kawę, wyłączcie telewizor i posłuchajcie mnie uważnie, bo to, co mam wam dzisiaj do powiedzenia, może bezpośrednio wpłynąć na wysokość waszej emerytury w najbliższych miesiącach. Zakład Ubezpieczeń Społecznych właśnie opublikował nowe prognozy emerytalne, które wywołały prawdziwą lawinę niepokojów wśród milionów polskich seniorów. Czy wiecie, że według najnowszych danych ZUS ponad 700 tysięcy emerytów może w tym roku stracić nawet kilkaset złotych miesięcznie ze swoich świadczeń? Tak, dobrze słyszycie. Kilkaset złotych, które moglibyście wydać na leki, rachunki czy pomoc wnukom. A najgorsze jest to, że większość z was nawet nie wie, że jest zagrożona. Nie dostaniecie listu, nie zadzwoni do was żaden urzędnik, nikt nie poinformuje was osobiście, że wasza emerytura może zostać obniżona. Siedzę teraz przy swoim biurku i czytam te dokumenty, a serce mi pęka, kiedy widzę, jak wiele osób zostanie zaskoczonych niższym przelewem na konto. Dlatego dzisiaj, jak przyjaciel, który przyszedł do was z dobrym sercem, wyjaśnię wam dokładnie, co się dzieje, kogo to dotyczy, dlaczego ZUS wysyła te ostrzeżenia i co możecie zrobić, aby ochronić każdą złotówkę, na którą ciężko pracowaliście przez całe życie. Zacznijmy od tego, co naprawdę się dzieje w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. ZUS co roku publikuje prognozy emerytalne, które są czymś w rodzaju finansowego kompasu dla przyszłych i obecnych emerytów. Te prognozy pokazują, ile będziecie otrzymywać jako świadczenie emerytalne w zależności od waszego wieku, stażu pracy i wysokości składek, które wpłacaliście przez lata. Ale tegoroczne prognozy, kochani, przyniosły naprawdę niepokojące wieści. Dla osób urodzonych w latach 60. i 70., czyli tych, którzy teraz mają około 50-60 lat, wskaźniki zastąpienia emerytury, czyli procentowa wysokość ostatniej pensji, którą otrzymacie jako emeryturę, drastycznie spadają. Jeszcze 10 lat temu osoby przechodzące na emeryturę mogły liczyć na świadczenie stanowiące około 60% ich ostatniej pensji. Dzisiaj, według prognoz ZUS, ten wskaźnik dla wielu z Was spadnie do zaledwie 40, a nawet 35%. Co to oznacza w praktyce? Jeśli zarabialiście 3000 zł miesięcznie przed emeryturą, to zamiast otrzymać 1800 zł emerytury, dostaniecie zaledwie 1200 zł. To różnica 600 zł miesięcznie, 7200 zł rocznie. Za te pieniądze moglibyście opłacić wszystkie rachunki przez pół roku. Ale dlaczego tak się dzieje? Dlaczego system emerytalny nagle stał się tak niesprawiedliwy dla was, którzy uczciwie pracowaliście przez 30-40 lat? Odpowiedź leży w sposobie, w jaki działa nowy system emerytalny wprowadzony reformą z 1999 roku. Ten system działa na zasadzie zdefiniowanej składki, co oznacza, że wasza emerytura zależy nie tylko od tego, ile wpłaciliście, ale również od tego, jak długo statystycznie będziecie żyć. ZUS używa tak zwanych tablic średniego dalszego trwania życia, które są aktualizowane co roku. I tutaj zaczyna się problem, moi drodzy, ponieważ Polacy żyją coraz dłużej, co oczywiście jest wspaniałą wiadomością, ZUS musi dzielić wasze zgromadzone składki na coraz większą liczbę lat. Jeśli w 2010 roku mężczyzna przechodzący na emeryturę w wieku 65 lat żył średnio jeszcze 15 lat, to dzisiaj ta prognoza wzrosła do 18-19 lat. Więcej lat życia oznacza, że ta sama pula pieniędzy musi wystarczyć na dłużej, więc miesięczne świadczenie jest niższe. I choć to brzmi logicznie z matematycznego punktu widzenia, dla was oznacza to realne zmniejszenie comiesięcznego dochodu. Teraz chcę, żebyście zrozumieli, kogo konkretnie dotyczą te ostrzeżenia ZUS. Przede wszystkim osoby, które planują przejść na emeryturę w najbliższych 2-3 latach. Jeśli macie teraz 60 lat i jesteście kobietą, lub 65 lat i jesteście mężczyzną i myślicie o przejściu na emeryturę, musicie koniecznie sprawdzić swoją prognozę emerytalną. Możecie to zrobić przez platformę usług elektronicznych ZUS, logując się przez profil zaufany albo osobiście w najbliższej placówce ZUS. Ja zawsze radzę, żeby iść osobiście, zwłaszcza jeśli nie jesteście zbyt pewni obsługi komputera. Urzędnicy w ZUS mają obowiązek wydrukować wam pełną prognozę i wyjaśnić każdą pozycję. Nie dajcie się spłaszczyć, jeśli ktoś powie wam, że jest kolejka lub że możecie to sprawdzić sami w domu. To są wasze pieniądze, wasze prawo i macie absolutne prawo do jasnych odpowiedzi. Kolejna grupa, która powinna być szczególnie czujna, to osoby, które łączą emeryturę z dalszą pracą. Wielu z was, drodzy państwo, po przejściu na emeryturę nadal pracuje, bo świadczenie jest po prostu za niskie, żeby godnie żyć. Ale uwaga, jeśli pobieracie emeryturę i jednocześnie pracujecie, ZUS może zawiesić lub zmniejszyć wasze świadczenie, jeśli zarobicie więcej niż określony limit. Porozmawiajmy teraz o konkretnych kwotach, bo liczby nie kłamią. W 2025 roku średnia emerytura w Polsce wynosi około 3200 zł brutto. Po odliczeniu składki zdrowotnej, która od ubiegłego roku wynosi 9% podstawy wymiaru, zostaje Wam około 2900 zł netto. Ale jeśli spojrzymy na prognozy dla osób dopiero przechodzących na emeryturę, te kwoty wyglądają znacznie gorzej. Osoba, która przepracowała 35 lat, zarabiając średnio 4000 zł miesięcznie, może liczyć na emeryturę w wysokości około 1600 do 1800 zł netto. To ledwo wystarcza na podstawowe wydatki, a jeśli uwzględnimy rosnące ceny energii, gazu, żywności, leków, widać wyraźnie, że wielu seniorów będzie musiało wybierać między jedzeniem a ogrzewaniem mieszkania. To jest dramatyczna sytuacja, o której trzeba mówić głośno, bo milczenie nie rozwiąże tego problemu. Dodatkowo ZUS ostrzega, że osoby, które miały przerwy w składkach, na przykład były bezrobotne, prowadziły działalność gospodarczą z małymi dochodami lub chorowały i nie płaciły pełnych składek, mogą otrzymać świadczenia jeszcze niższe, nawet poniżej 1200 zł miesięcznie. Ważne jest również to, żeby wiedzieć o terminach wypłat. ZUS wypłaca emerytury każdego miesiąca, ale konkretny dzień zależy od tego, kiedy przyznano wam świadczenie. Większość wypłat następuje między pierwszym a 10. dniem miesiąca, niektóre między 15 a 20.
Jeśli planujecie swoje wydatki, zawsze sprawdzajcie harmonogram na stronie internetowej ZUS lub w swoim oddziale. Co bardzo ważne, jeśli dzień wypłaty wypada w weekend lub święto, pieniądze są przekazywane dzień wcześniej. To może być istotne dla tych z Was, którzy muszą opłacić rachunki lub kupić leki w konkretnym dniu. Pamiętajcie też, że każda zmiana w danych bankowych musi być zgłoszona do ZUS co najmniej 7 dni przed terminem wypłaty. Inaczej przelew może nie dojść na czas, a wtedy będziecie musieli czekać na papierowy przekaz lub odebrać pieniądze osobiście na poczcie. Teraz bardzo ważna część, która dotyczy możliwych zmniejszeń świadczeń, czyli tego, co nazywamy potocznie klątwą zawieszenia emerytury. Jeśli jesteście na emeryturze i nadal pracujecie, ZUS może zawiesić całość lub część waszego świadczenia, jeśli wasze przychody przekroczą określone limity. W 2025 roku ten limit wynosi około 7000 zł brutto miesięcznie dla osób, które nie osiągnęły jeszcze powszechnego wieku emerytalnego. To oznacza, że jeśli jesteście kobietą mającą 60 lat i zarabiacie 8000 zł, ZUS zawiesi wam emeryturę w całości. Po osiągnięciu powszechnego wieku emerytalnego, czyli 60 lat dla kobiet i 65 dla mężczyzn, możecie zarabiać bez ograniczeń i emerytura nie będzie zawieszona. Ale uwaga, nawet po osiągnięciu tego wieku, jeśli będziecie mieli dodatkowe przychody, składka zdrowotna będzie liczona od łącznej kwoty emerytury i zarobków, więc netto dostaniecie mniej. Dlatego zawsze, zanim zdecydujecie się na dodatkową pracę, policzcie dokładnie, czy opłaca się to finansowo. Często jest tak, że po odliczeniu wszystkich składek i podatków, dodatkowa praca przynosi wam zaledwie kilkaset złotych netto, a tracicie czas i zdrowie. Kolejna ukryta pułapka, o której mało kto mówi, to kwestia podatków i składki zdrowotnej. Od stycznia 2022 roku składka zdrowotna dla emerytów jest niższa niż dla pracujących, ale nadal stanowi 9% podstawy wymiaru. Co to oznacza? Jeśli wasza emerytura wynosi 3000 zł brutto, ZUS odejmie od niej 270 zł składki zdrowotnej. To jest kwota, która nie podlega odliczeniu od podatku, więc tracicie ją bezpowrotnie. Dodatkowo, jeśli macie inne źródła dochodu, na przykład wynajmujecie mieszkanie, macie dochody z kapitału czy z działalności gospodarczej, musicie pamiętać, że te dochody również podlegają opodatkowaniu i składce zdrowotnej. Wielu seniorów dowiaduje się o tym dopiero wtedy, gdy dostaje pismo z Urzędu Skarbowego z informacją o zaległościach podatkowych. Dlatego moja rada jest taka: jeśli macie jakiekolwiek dodatkowe dochody, skonsultujcie się z doradcą podatkowym lub idźcie do bezpłatnego punktu konsultacyjnego, które działają w wielu urzędach miejskich i gminnych. To wam zaoszczędzi wielu nerwów i niepotrzebnych kosztów. Chcę teraz porozmawiać o strategiach, które możecie zastosować, żeby maksymalizować swoją emeryturę. Po pierwsze, jeśli tylko możecie, odsuńcie decyzję o przejściu na emeryturę o rok, 2 lata. Każdy dodatkowy rok pracy to wyższe świadczenie, ponieważ ZUS dzieli waszą zgromadzoną kwotę na mniejszą liczbę miesięcy. Dla przykładu, jeśli przejdziecie na emeryturę w wieku 65 lat zamiast 60, wasza emerytura może być wyższa nawet o 20-25%. To ogromna różnica. Po drugie, sprawdźcie, czy macie prawo do dodatków i świadczeń uzupełniających. Wielu seniorów nie wie, że przysługuje im dodatek pielęgnacyjny, który obecnie wynosi 283 zł miesięcznie. Jeśli jesteście osobą niepełnosprawną lub chorą, macie prawo do tego dodatku, ale musicie złożyć wniosek. ZUS nie przyznaje go automatycznie. Podobnie jest z 13. emeryturą, która jest wypłacana raz w roku, oraz 14. emeryturą, która przysługuje osobom o niższych świadczeniach. Te dodatkowe wypłaty to nawet kilka tysięcy złotych rocznie, które mogą znacząco poprawić waszą sytuację finansową. Po trzecie, bardzo ważna sprawa. Weryfikujcie swoje konto w ZUS. Możecie to zrobić, logując się na platformie usług elektronicznych i sprawdzając, czy wszystkie okresy waszej pracy zostały prawidłowo zarejestrowane. Niestety, zdarzają się błędy. Były przypadki, kiedy pracodawcy nie zgłosili pracowników do ubezpieczenia albo zgłosili ich na niższą kwotę, żeby zaoszczędzić na składkach. Jeśli wykryjecie takie nieprawidłowości, musicie niezwłocznie zgłosić to do ZUS i przedstawić dowody, umowy o pracę, paski z wynagrodzeniem, zaświadczenia. ZUS ma obowiązek skorygować wasze konto, ale to wy musicie dostarczyć dokumenty. Dlatego tak ważne jest, żeby przechowywać wszystkie papiery związane z zatrudnieniem. Wiem, że dla wielu z was to stare dokumenty, pożółkłe kartki schowane w szufladach, ale to one mogą dzisiaj zadecydować o setkach złotych różnicy w wysokości emerytury. Pozwólcie, że podzielę się z wami kilkoma praktycznymi wskazówkami, które pomogą wam w kontaktach z ZUS. Po pierwsze, zawsze przychodźcie przygotowani. Jeśli idziecie do oddziału ZUS, weźcie ze sobą dowód osobisty, numer PESEL, wszystkie dokumenty dotyczące zatrudnienia i wszelką korespondencję, którą otrzymaliście z ZUS. Urzędnicy często pytają o szczegóły, a jeśli nie będziecie mieli wszystkiego przy sobie, będziecie musieli wracać, tracić czas i nerwować się. Po drugie, notujcie wszystko. Kiedy rozmawiasz z urzędnikiem, zapisujcie jego imię i nazwisko, datę wizyty oraz szczegóły rozmowy. Jeśli ktoś coś wam obiecuje lub informuje o konkretnych terminach, to zapiszcie to. W razie jakichkolwiek problemów te notatki będą dowodem. Po trzecie, jeśli czujecie, że urzędnik traktuje was nieuprzejmie lub odmawia udzielenia informacji, nie bójcie się prosić o kontakt z przełożonym. Macie do tego prawo. ZUS to instytucja publiczna, która ma służyć obywatelom, a nie utrudniać im życie. Muszę też wspomnieć o bardzo niepokojącym zjawisku, które ostatnio nasiliło się, a mianowicie o oszustwach wymierzonych w seniorów. Przestępcy podszywają się pod pracowników ZUS i dzwonią do was, twierdząc, że wasza emerytura zostanie zawieszona, jeśli nie zapłacicie natychmiast pewnej kwoty albo nie podacie danych do karty bankowej. Proszę was, drodzy państwo, bądźcie czujni. ZUS nigdy nie dzwoni z prośbą o natychmiastową wpłatę pieniędzy, ani o podanie numeru karty kredytowej przez telefon.
Wszystkie oficjalne pisma przychodzą pocztą tradycyjną lub przez elektroniczną skrzynkę na platformie usług elektronicznych. Jeśli ktoś zadzwoni do Was i będzie się przedstawiał jako pracownik ZUS, powiedzcie, że oddzwonicie bezpośrednio do urzędu. Nie ujawniajcie żadnych danych osobowych przez telefon, zwłaszcza numerów kont bankowych czy kodów PIN. W razie wątpliwości zadzwońcie do najbliższego oddziału ZUS lub zapytajcie kogoś z rodziny. Lepiej być ostrożnym, niż stracić ciężko zarobione pieniądze. Wróćmy jeszcze na chwilę do tych prognoz emerytalnych, bo chcę, żebyście naprawdę zrozumieli wagę sytuacji. ZUS opublikował dane, z których wynika, że osoby urodzone w latach 80. i 90. mogą liczyć na emerytury stanowiące zaledwie 25 do 30% ich ostatniej pensji. To oznacza, że jeśli ktoś dzisiaj zarabia 5000 zł, to jego emerytura może wynieść zaledwie 1200 do 1500 zł. To dramatycznie niskie świadczenia, które nie pozwolą na godziwe życie. Dlatego tak ważne jest, żeby młodsze pokolenia już teraz zaczęły oszczędzać dodatkowo, na przykład w ramach pracowniczych planów kapitałowych lub indywidualnych kont emerytalnych. Ale dla Was, którzy jesteście już na emeryturze lub blisko niej, kluczowe jest maksymalne wykorzystanie tego, co macie. Dlatego sprawdźcie wszystkie swoje uprawnienia. Złóżcie wnioski o wszystkie dodatki, do których macie prawo i nie dajcie się zastraszyć skomplikowanym językiem urzędniczym. To są wasze pieniądze i wasze prawo. Ważnym elementem, o którym jeszcze nie wspomniałem szczegółowo, jest możliwość przeliczenia emerytury. Jeśli przeszliście na emeryturę kilka lat temu i nadal pracujecie, opłacając składki na ubezpieczenie emerytalne, macie prawo złożyć wniosek o przeliczenie świadczenia. ZUS uwzględni wtedy dodatkowe składki, które wpłaciliście i podniesie waszą emeryturę. Nie jest to automatyczne. Musicie złożyć wniosek osobiście lub przez internet. Wiele osób nie wie o tej możliwości i traci setki złotych rocznie. Dlatego jeśli pracujecie po przejściu na emeryturę, co roku składajcie wniosek o przeliczenie. To kilka minut formalności, a efekt może być bardzo wymierny. Ja znam panię, która dzięki przeliczeniu dostała podwyżkę emerytury o 300 zł miesięcznie. To 3600 zł rocznie. Prawie tyle, ile kosztuje abonament telewizyjny, internet i telefon przez cały rok. Chcę również poruszyć temat rent rodzinnych i rent z tytułu niezdolności do pracy, bo wiele osób myli te świadczenia z emeryturami. Jeśli straciłeś współmałżonka, który pobierał emeryturę, masz prawo do renty rodzinnej. Możesz wybrać albo swoją emeryturę, albo rentę rodzinną, albo od niedawna pobierać jedno świadczenie w całości i drugie w części, najczęściej 50%. To nowe przepisy, które weszły w życie kilka lat temu i wiele osób nadal o nich nie wie. Sprawdźcie, jaka kombinacja będzie dla Was najkorzystniejsza finansowo. ZUS ma obowiązek przeliczyć różne warianty i pokazać Wam, który daje najwyższą kwotę. Nie zgadzajcie się na automatyczne rozwiązanie. Zawsze żądajcie szczegółowych wyliczeń. Z kolei renta z tytułu niezdolności do pracy przysługuje osobom, które ze względu na stan zdrowia nie mogą wykonywać pracy zarobkowej. Jeśli jesteście w takiej sytuacji, również musicie złożyć wniosek i przejść przez komisję lekarską ZUS.
To nie jest przyjemny proces, bo czasami lekarze orzecznicy nie rozumieją pełni waszych problemów zdrowotnych, ale warto walczyć o swoje prawa. Kończąc, drodzy Państwo, chcę Wam powiedzieć, że nie jesteście sami. Wiem, że te wszystkie informacje o prognozach, zawieszeniach, składkach i przeliczeniach mogą być przytłaczające. Wiem, że czasem macie ochotę po prostu się poddać, bo system wydaje się zbyt skomplikowany, a urzędnicy zbyt obojętni. Ale proszę Was, nie rezygnujcie. Każda złotówka, którą możecie odzyskać lub zabezpieczyć, to złotówka, która pomoże Wam godnie żyć. Wasza emerytura to nie przywilej, to prawo, na które zapracowaliście przez całe życie. Dlatego walczcie o nie, dopytujcie, sprawdzajcie, weryfikujcie. A jeśli czujecie, że sami nie dacie rady, poproście o pomoc kogoś z rodziny, sąsiada albo skorzystajcie z bezpłatnych punktów konsultacyjnych dla seniorów, które działają w wielu miastach. Są też organizacje pozarządowe, które pomagają emerytom w kontaktach z ZUS i wyjaśniają wszystkie formalności. Nie wstydźcie się prosić o pomoc. To nie jest oznaka słabości, tylko mądrego zarządzania swoim życiem. Pamiętajcie, że każda sytuacja jest inna. To, co działa dla jednej osoby, może nie działać dla drugiej. Dlatego zawsze, zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję dotyczącą emerytury, przeanalizujcie swoją osobistą sytuację finansową, zdrowotną i rodzinną. Policzyliście wszystkie swoje dochody, wydatki, sprawdźcie, jakie macie zobowiązania. Dopiero wtedy zdecydujcie, czy warto pracować dłużej, czy przejść na emeryturę, czy składać wnioski o dodatkowe świadczenia. A jeśli macie wątpliwości, skonsultujcie się z doradcą lub zaufaną osobą, która zna się na tych sprawach. W końcu chodzi o wasze bezpieczeństwo finansowe na najbliższe lata, więc warto poświęcić trochę czasu, żeby podjąć najlepszą możliwą decyzję. Moi drodzy, dziękuję Wam, że poświęciliście czas, żeby wysłuchać tych wszystkich informacji. Wiem, że to nie była lekka rozmowa, ale wierzę, że teraz czujecie się lepiej przygotowani, żeby stawić czoła wyzwaniom związanym z systemem emerytalnym. Wasza emerytura jest bezpieczna tylko wtedy, gdy jesteście dobrze poinformowani i aktywnie dbajcie o swoje prawa. Nie czekajcie, aż ktoś przyjdzie i rozwiąże za was wszystkie problemy. To nie nastąpi. Musicie sami działać, pytać, sprawdzać. I pamiętajcie, że nie jesteście w tym sami. Miliony polskich seniorów stoją przed tymi samymi wyzwaniami i razem możemy domagać się lepszych rozwiązań, sprawiedliwszego systemu i większego szacunku dla naszych praw. Życzę Wam zdrowia, spokoju i pewności, że Wasze świadczenia są bezpieczne, bo zrobiliście wszystko, co mogliście, żeby je zabezpieczyć. Niech Bóg ma Was w swojej opiece i niech każdy Wasz dzień będzie pełen spokoju i radości. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, gdzie będziemy rozmawiać o jeszcze więcej praktycznych sposobach na poprawienie waszej sytuacji emerytalnej. Trzymajcie się ciepło i nie zapominajcie, jesteście ważni i wasze prawa mają znaczenie.